Poranek Radia Republika.
Jest z nami redaktor Mariusz Staniszewski, publicysta, autor książek, no i wydawca w telewizji i publicysta telewizji Republika. Witamy serdecznie.
Witamy, dzień dobry.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry.
Dzisiaj ostatni dzień urzędowania pana prezydenta Andrzeja Dudy. 10 lat, to szmat czasu w polityce, to jest cała epoka. Ja wiem, że to trudno tak w 2 minuty, ale jaka to była prezydentura?
Była prezydentura, myślę, że ponieważ nasza historia to jest jedna, Andrzej Duda był prezydentem 10 lat, czyli przez 1/3 trzeciej RP, w związku z tym to jest bardzo znaczące. Była to prezydentura przede wszystkim takiego silnego akcentu zacieśniania relacji polsko-amerykańskich i tutaj trzeba przyznać, że prezydent był w stanie zbudować najpierw dobre relacje z Donaldem Trumpem, potem z Joe Bidenem i teraz znowu wrócił do relacji z Donaldem Trumpem. To bez wątpienia ogromna zasługa i tutaj jeżeli mówimy o tych relacjach polsko-amerykańskich kluczowych dla naszego bezpieczeństwa, kluczowych dla pozycji Polski w Europie, kluczowych dla kwestii geostrategicznych, zwłaszcza po już tej pełnoskalowej, po wybuchu tej pełnoskalowej wojny na Ukrainie, to tutaj zasługi Andrzeja Dudy są bez wątpienia ogromne.
No, były też kontrowersje. Ja od razu powiem, że no, to jest niemożliwe, że przy 10 lat urzędowania polityka wszystkie decyzje nam się podobały tak w 100%.
No było słynne weto, no właśnie, które zapisało się bardzo mocno
No właśnie, tutaj te weta do ustaw sądowych do dziś jest dyskusja.
Na pewno u Zbigniewa Ziobry w notatniku, w kajecie też się zapisało, bo był taki konflikt na linii też.
No,
To w ogóle to jest ciekawe, ponieważ przez pewien czas Andrzej Duda był zastępcą Zbigniewa Ziobry jeszcze dawno temu, także i Zbigniew Ziobro przypisywał sobie nawet jakieś zasługi w kwestii promocji Andrzeja Dudy, chociaż chyba trochę na wyrost, ale tak, rzeczywiście tutaj wielu komentatorów i polityków prawicy uważa, że Andrzej Duda zablokował czy to dokończenie reformy sądownictwa. Natomiast ja jestem skłonny uważać, że Andrzej Duda uchronił nas przed wielką katastrofą, ponieważ nawet jeżeli zakładając, że ta reforma przebiegłaby tak jak sobie Zbigniew Ziobro założył. W moim przekonaniu to większość problemów w wymiaru sprawiedliwości wynika czy dzisiaj, czy w czasie rządów prawicy, wynikało ze sposobu reformowania tego wymiaru sprawiedliwości przez Zbigniewa Ziobrę, czyli takiego trochę, powiedzmy delikatnie, mało przemyślanego i mało konsekwentnego. To jeżeli założymy nawet, że to Zbigniew Ziobro miał rację i ta reforma przeszłaby do końca, to Adam Bodnar, a dzisiaj Waldemar Żurek, czyli politycy, którzy znacznie mniej liczą się jednak z praworządnością i takim systemem prawnym ukształtowanym w państwach zachodnich, w państwach cywilizacji zachodniej, staliby do ręki takie narzędzie, żebyśmy się wszyscy teraz nie pozbierali. Po prostu <laughs> funkcjonowalibyśmy w zupełnie innej rzeczywistości.
Czyli to jest po prostu miecz obosieczny. No a jak nowy prezydent, prezydent elekt już Karol Nawrocki będzie realizował tę politykę polsko-amerykańską, to po pierwsze, a po drugie właśnie te w zakresie sądownictwa.
Miałem takie wrażenie, że Karol Nawrocki będzie kontynuował tą politykę współpracy polsko-amerykańskiej. Nie wiem, czy da się to przełożyć na takie praktycznie lepsze relacje, czyli poza taką sferą symboliczną, jakichś częstych spotkań, poklepywania się po ramionach, mówienia o tym, że jesteśmy sobie bliskimi przyjaciółmi. Czy da się to przełożyć na takie zacieśnienie relacji w kontaktach wojskowych i gospodarczych, czy bardziej? Po prostu dopóki w Polsce rządzi obecna ekipa, czyli ekipa Platformy Obywatelskiej, PSL-u i Lewicy, dopóty tak naprawdę ciężar decyzji politycznych spoczywa tam, a te relacje polsko-amerykańskie z powodu tego, że rządzą ci, którzy rządzą, odbywają się głównie poprzez Brukselę. A widzimy, że Donald Trump potraktował Ursulę von der Leyen w sposób dość obcesowy i dość taki jednak podległy, podpisując to porozumienie celne między Unią Europejską a Stanami Zjednoczonymi. Widzieliśmy, że to są relacje z pozycji siły. I teraz jeżeli Polska ustawia się jako jedno z państw Unii Europejskiej, takie bardzo podległe Brukseli, no to w zasadzie trudno traktować je w sposób podmiotowy.
Ale obecna administracja bardzo pilnie przygląda się temu, co się dzieje w Polsce. To sama taka uwaga, no właśnie o czym świadczy, bo też i gesty wykonywane w stosunku do, no wtedy jeszcze kandydata na prezydenta Karola Nawrockiego. 7 godzin spotkań w Białym Domu to naprawdę sytuacja bez precedensu.
Amerykanie dbają o to, i to widać od pewnego czasu, nawet jeszcze w końcówce, czy tam w drugiej połowie kadencji Joe Bidena, ale to jest znacznie bardziej widoczne teraz, żeby żaden kraj w Unii Europejskiej, w Europie nie był silniejszy niż Amerykanie w Europie. I z tego punktu widzenia, i to jest szansa dla Polski, z tego punktu widzenia Polska jest krajem kluczowym, ponieważ po pierwsze odgrywa nieocenioną rolę w utrzymaniu Ukrainy przy życiu, ponieważ jest hubem, przez który idzie cała pomoc w zasadzie na Ukrainę, a po drugie jest państwem frontowym, tak naprawdę pierwszym państwem, dużym państwem na wschodzie, które blokuje, czy powinno blokować jakby taką nawet chęć ofensywy albo jakiejś wojny hybrydowej ze wschodu do NATO. Tak? Tutaj działania Polski są w zasadzie kluczowe dla bezpieczeństwa. Więc uwaga Stanów Zjednoczonych skupiona na Polsce będzie trwała przez kolejne lata, miesiące, lata. I tutaj możemy mieć pewność, że ta uwaga będzie skupiona. Od nas zależy tylko, jak ją wykorzystamy.
Pod warunkiem, że kierownikiem polskiej ambasady nie będzie, <laughs> znaczy, że będziemy mieli ambasadora, a nie kierownika ambasady. Do rozmowy wrócimy już za chwilę.
No dzień dobry, dzień dobry. Witamy raz jeszcze Mariusza Staniszewskiego. Jest z nami nasz gość, publicysta między innymi teraz telewizji Republika. I mówimy o tym wszystkim, co bieżące, aktualne. Waldemar Żurek w pełni rozpoczął swoje urzędowanie w resorcie sprawiedliwości od, no właśnie, dyscyplinowania sędziów, degradowania ich na pozycjach.
Sędziów, komisarzy wyborczych chcą odwoływać.
Tak jest.
Pan sędzia Żurek, minister Żurek odwołuje domniemanie konstytucyjności w Polsce i w ogóle zdaje się, że wypowiada ład konstytucyjny w Polsce. Co z tego wszystkiego wynika? Czy to jest po to, żebyśmy o tym rozmawiali, czy żeby coś rzeczywiście zrobić?
No i skąd ta zaciekłość, ta zajadłość?
No bo tu rzeczywiście rzeczywiste zmiany, czyli na przykład wygonienie z sądów, tak jak pan Żurek zdaje się zamierza, prawie 4000 tych sędziów zaprzysiężonych po 18 roku, no wymaga <laughs> zmian ustawowych. Jak to będzie?
Pan minister Żurek powiedział, że się ustawami nie będzie przejmował, ponieważ porównał ustawy uchwalone przez polski Sejm do ustaw norymberskich, w związku z tym uznał, że tak naprawdę jest ponad prawem i ponad wszystkim.
No.
Liczy się wola, jego wola.
Ale to jest, przepraszam, fixum dyrdum, czy to jest jakiś rzeczywisty plan?
Nie, no to oczywiście, czy to może być plan, ponieważ jeżeli premier może nie uznawać wyroków Sądu Najwyższego albo uznawać tylko te, które chce, może nie uznawać Trybunału Konstytucyjnego i szeregu innych ustaw, no to w zasadzie dlaczego minister ma tego nie robić? To może być plan, tylko do tego potrzebna jest policyjna pałka, gaz łzawiący i szturmowanie kolejnych instytucji. To oczywiście jest przecież wykonalne, już się przekonaliśmy o tym, że to jest wykonalne. Pytanie, czy rzeczywiście ci, którzy będą...
Ale to jest wykonalne w nowej rzeczywistości politycznej, bo jednak, przepraszam, jest nowy prezydent od jutra. Polacy się wypowiedzieli, że nie chcą takiej polityki.
No oczywiście, że tak, że Polacy nie chcą. Natomiast czy to jest technicznie wykonalne? Jest to technicznie wykonalne. Czy minister Kierwiński się na to zdecyduje? Możemy mieć wątpliwości. Natomiast rzeczywiście, jeżeli będzie taka wola, to tak się stanie. No,
Akurat minister Kierwiński pokazał, już wcześniej udowodnił, no, równą zaciekłość i zajadłość w realizowaniu polityki takiej zemsty, wendety politycznej.
oczywiście i sam minister Żurek w wywiadzie dla jednej stacji telewizyjnej, jednej ze stacji telewizyjnych powiedział, że zdecydował się porzucić togę sędziowską, ponieważ zdawał sobie sprawę, czy podejrzewał, że jeżeli wróci do władzy prawica, to na nic jego immunitety, na nic jego ochrona i tak go dopadną. I tak <laughs> będą, nie wiem, czy to znaczy, że trafi do jakiejś brezy kartuskiej, czy czegoś takiego. W każdym razie tego mu nie życzymy, życzymy mu uczciwego procesu i <laughs> uczciwego wyroku, ale tak naprawdę to taki zapał rewolucyjny takich właśnie polityków najczęściej rozbija się prędzej czy później właśnie o prawo i o ustawy i o jakby ludzką przyzwoitość. O tym przekonał się minister Adam Bodnar, że chciał bardzo tych sędziów tam poniewierać, ale okazało się, że nie bardzo może. I zresztą trochę zadrwił sobie z ministra Żurka, mówiąc, że po pierwsze on tych sędziów, tych 46 sędziów, prezesów i wiceprezesów sądów nie odwołał, tylko zawiesił, a teraz będzie musiał grzecznie poprosić kolegia sądów o to, czy oni chcą go odwołać.
Ale tutaj pan minister Żurek bardzo twórczo do sprawy podszedł, bo mówi tak, że jeżeli kolegium sędziowskie przyzna rację ministrowi, no to odwoła, a jeżeli nie przyzna rację, to też odwoła,
No okej, w porządku.
bo tutaj odwołanie jest do Krajowej Rady Sądownictwa, która nie istnieje, w związku z tym on i tak odwoła. No.
Krajowa Rada Sądownictwa nie istnieje, ale obecna władza wysyła tam swoich polityków do nieistniejącej Rady <laughs> Krajowej Rady Sądownictwa. Myślę, że
No tylko co dalej? Gdzie my zabrniemy w tym wszystkim? No my jako państwo, co będzie z wymiarem sprawiedliwości?
I co na to nowy prezydent, który przecież jest strażnikiem konstytucji.
No ale jakie narzędzia będzie miał realnie prezydent? No, będzie mógł o tym mówić, że to jest łamanie konstytucji, będzie mógł wetować ustawy, ale jak rozumiem, ustawy są niepotrzebne tej władzy, wystarczą jej uchwały i policyjna pałka. W związku z tym przez pewien czas to może działać, ale nastrój ten rewolucyjny taki już minął. W związku z tym myślę, że tak naprawdę to się skończy na próbach siłowego przejęcia jednej czy drugiej instytucji, nawet być może udanych. Natomiast opór środowiska i prokuratorskiego, i sędziowskiego, i wielu innych środowisk, które mają wykonywać te wyroki i te rozkazy potem, będzie wielki. Zresztą zwróć uwagę, że te wszystkie komisje, zespoły, które miały ścigać pisowców, po pierwsze się rozpadły, a po drugie, nawet jeżeli funkcjonują, to funkcjonują tak, żeby nic nie zrobić. No, są zlecane jakieś ekspertyzy, które spowalniają ten proces, ponieważ nikt nie chce brać za to odpowiedzialności. Ostatecznie w wielu przypadkach sam minister Bodnar musiał sam podpisywać się pod jakimiś wnioskami jako prokurator generalny, ponieważ nikt nie chciał inny tego podpisać. Nawet
To jeszcze na koniec, bo patrzę na zegarek, chcę zapytać o informację, którą ujawnia Rzeczpospolita. W Instytut Pileckiego, nowy szef tego instytutu, pan Ruchniewicz, chciał zorganizować seminarium na temat, uwaga, zwrotu dóbr kultury Niemcom. Znaczy my mamy Niemcom.
To my mamy zwracać dobra kultury Niemcom. Tak, tak łowili się profesorowie na ten temat podczas seminarium.
I prawdę powiedziawszy, trochę mi brakuje języka w gębie, jak o tym mówię. Nie wiem, jak to...
no bo to jest taki dobry gest. Jak my oddamy Niemcom, to może oni nam też oddadzą to, co <laughs> zabrali i ukradli.
Ależ nie, wydaje mi się, że rząd nie śmie prosić. <laughs> I absolutnie nie zdobędzie się na taki krok, prawda?
Znaczy, pytam o to, bo to jest chyba charakterystyczne jakieś, nie wiem, myślenie tunelowe w tej uśmiechniętej koalicji.
Bo co?
To jest niesamowite w ogóle, ponieważ Instytut Pileckiego wydaje jednocześnie dość dobre publikacje, które idą w zupełnie innym kierunku. Być może <laughs> prezes tego instytutu czy dyrektor, nie wiem, w jakiej randze, nie czyta tych publikacji.
Może...
Może lepiej, że nie czyta, bo jakby jeszcze chciał przeczytać, to by ich nie wypuścił. Ale nie, no to jest poziom pewnej aberracji, tak naprawdę jakiejś takiej historycznej, ale też ten sam człowiek próbował rehabilitować niejakiego Maksymiliana Schnepfa, także to trochę nie dziwi. Trochę nie dziwi to zachowanie, ale im bardziej to będzie szło w tym kierunku, tym jakby z większym hukiem to wszystko się zawali. To wszystko, czyli mówię o tej władzy, która no nie ma w zasadzie pola, na której mogłaby zanotować jakiś sukces, no poza
To kiedy się zawali?
No niestety władza zwykle wali się długo i gnije długo, a jeszcze przed ostatecznym zgniciem wykonuje wiele jakby takich złych rzeczy, no i krzywdzi ludzi. No niestety taka jest logika władzy. Przypomnijmy sobie końcówkę rządów Platformy, no to jednak były poprzednich rządów Platformy, to jednak były akcje no, skandaliczne z próbą wejścia czy z wejściem do tygodnika Wprost i ja pamiętam, że tam jeszcze pod redakcją stał samochód z policjantami właśnie z tarczami, pałkami i hełmami. W związku z tym możemy się tego spodziewać niestety.
Kto wie, może nas w Republice też odwiedzą, <laughs> ale oby nie.
Kto wie.
Dziękuję bardzo. Redaktor Mariusz Staniszewski, publicysta, no, między innymi Telewizji Republika, autor książek, były wiceprezes Polskiego Radia. Dziękujemy serdecznie.
Dziękujemy serdecznie. Teraz na krawędzi życia, nomen omen, wilki.
Dziękuję.